Witam, witam teraz z gry Girl's War Z. Albo Z, nie wiem. E, Okej, mamy dużo zombiaków. Okej. E, mamy tu osoby, które mają wysoki poziom, taki w luj wysoki. J. D. Okej. Kolejna postać. Mm, dobra, coś jeszcze. Okej, coś na wiadomości, itp, itp. Aha. Autobusem, dobra. Same dziewiątki, jakby to jest duży damage. Jakby to raczej dźwięk jeszcze daje na zombie. Jakby zależy. E, skipujmy, bo to nas bardzo mało obchodzi. Okej, ona shotgunem, który do najmocniejszych to nie należy, a hajs... Jeden tylko ten. Nie chcę tego używać. Mam sześć naboi. O fuck, będę musiał jednak to użyć. Dobra, jeden nabój. Wystarczy. Eee, okej. To mi wystarczy. No tak to... Oh shit! Nie mam! Przegrałem to. A. Ja nawet nie wiedziałem, synek. Ja już zmarnowałem ich umiejętności. <laughs> Ja nawet nie wiedziałem o tym. Bo było zaznaczone, żebym wszystko użył, a to takie... No. Dobra. Wygranko.
Okej, za długo to ja nie będę miał zbytnio ich. Zbyt długo. Dobra, tamte ma tylko trzy naboje. O, niebieski. Oh shit. Like a boss. Level up. Yy, mogę następną walkę, tylko że tym razem tak mądrzej wykorzystać ich skille. Mogą mi się bardzo przydać i przedłużyć walkę, a nie tak sam. Dokładnie. Okej. Okej, to, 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 to mogę być długo. To może być bardzo długo. Dobra, mam mało naboi, ale moje umiejętności mogą mi bardzo w tym pomóc. Okej, mam ich umiejętności, ale nie wiem, czy ja ich długo jeszcze dam. O nie! Aha. Mogłem... Mhm. To już idę. E, rozumiem. Czyli muszę... Tylko ten snajper musi mieć kogoś, bo sam nie da rady. Rozumiem. Rozumiem. Te dwie nie mają umiejętności. Nie wiem czemu. Jakby wykorzystałem niby je, ale... Okej. Um... Okej. Okay. Mało mądrze zrobiłem. Bardzo źle <laughs> zrobiłem. Tu jest jakiś coś. Nie wiem. Eee, dobra.
I mam jeszcze tylko snajpera. Ten snajper może mi się przydać. No dobra, mam jeszcze jeden strzał. Okej. Dosyć spoko. Mam hajs. Yy, dobra. Dobra, mało mnie obchodzi charakter jakby. I tak w to nie będę grał. Pewnie. Ta, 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 jakieś diamenty, ta, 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 ta. Eee, chyba shop. Yy, drugu nie powiem. Diamenty mam siedemdziesiąt takich, ale... Um, ja tu coś zdobyłem. No ja tu coś zdobyłem, raczej na pewno. Jakieś coś S S. Tyle, że nie mam pojęcia co. Nie mam bladego pojęcia, co ja zdobyłem. Eee, dobra. Aha, czyli ma jeszcze taki czat. Mhm. Eee, nie pytam. Maschul? Jakieś odznaki. Postacie. Eee, chcę się dowiedzieć tyle, żeby było ok. Eee, nie mam pojęcia już. I Okej. A weźmy jakąś jedną walkę. Bo czemu by nie? Um, te... No bo snajper to i tak ma mało amunicji. Dobra. Mm, o fuck, źle, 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 źle. Zwalony. Dobra. E, dobra, i tak przegram. Okej. Dobra. To ja się żegnam i pa!
壊せる壊せない狂える狂えないあなたを見つけて。揺れてゆく。